Cześć, mam na imię Paweł, witam Was na kanale Wubera. Dzisiejszy odcinek jest dedykowany dla osób, które chcą zacząć swoją przygodę z drewnem. Przedstawię Wam pięć rodzajów narzędzi, które na początku zupełnie wystarczą do zrobienia jakichś podstawowych projektów. Dlatego zostańcie ze mną i zapraszam Was do materiału. Dzisiejsze zestawienie narzędzi podzieliłem sobie na pięć kategorii. Będziecie potrzebować coś do mierzenia, do cięcia, do wiercenia, do szlifowania i do podtrzymywania. Przejdziemy sobie przez każde z nich z osobna. Przyrządy do mierzenia. Bez tego praca z drewnem jest niemożliwa. Jak widzicie, mam tutaj ze sobą taką klasyczną miarkę. Każdy z Was pewnie takie coś w domu ma. Tutaj są dwa bardziej wyrachowane urządzenia. Są to kątowniki stolarskie. Kątownik ciesielski. To bardzo wszechstronne urządzenie do pomiaru. Ma wiele możliwości, dlatego pozwólcie, że przedstawię kilka. Opierając stopę o krawędź materiału, z łatwością zaznaczymy kąt prosty, jak i czterdzieści pięć stopni. Kątownik z boku ma dodatkową skalę, która pozwala na wyznaczenie pozostałych kątów. Z pomocą kątownika z łatwością wyznaczymy też linię równoległą do krawędzi materiału. Kątownik stolarski również służy do pomiarów, potrafi wyznaczyć kąty dziewięćdziesiąt i czterdzieści pięć stopni. Ma wbudowaną linijkę, którą można wyjąć bądź dostosować do odpowiedniej odległości. Dzięki temu urządzeniu również wyznaczymy linię równoległą do krawędzi materiału. Wbudowana poziomica pozwoli sprawdzić piony i poziomy naszych konstrukcji. Dodatkowo ma ukryty szpikulec, który pomaga przy precyzyjnym wywiercaniu otworów. Będziecie potrzebować coś do cięcia. Spójrzcie, mamy na stole trzy narzędzia do cięcia drewna. Tak naprawdę nie potrzebujecie mieć wszystkich trzech, wystarczy, że na początek będziecie mieć na przykład samą piłę ręczną. Ale każde z tych urządzeń charakteryzuje się czymś innym. Pilarka tarczowa służy głównie do cięć w linii prostej. Posiada również możliwość odchylenia tarczy i przecinania materiału pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Jest nieco cięższa i mniej poręczna w porównaniu do wyrzynarki. Ta natomiast jest lżejsza i bardziej wszechstronna. Dzięki cienkiemu ostrzu pozwala na docinanie skomplikowanych kształtów. Nie nadaje się natomiast do cięcia w linii prostej. Natomiast piła ręczna to klasyk. Świetnie sprawdzi się przy docinaniu wszelkiego rodzaju materiałów drewnianych, z tym, że trzeba włożyć w to trochę siły. Kolejna kategoria narzędzi, coś do wiercenia. Słuchajcie, mam przed sobą tutaj dwie wkrętarki. I to nie jest tak, że potrzebujecie dwóch, ale szczerze, praca z dwoma jest o wiele przyjemniejsza. Dlaczego? Dlatego, że często przy pracy z drewnem musimy coś wywiercić, a potem coś do tego otworu wkręcić. Dlatego fajnie jest mieć dwie wkrętarki, tak żeby na jednej wkrętarce była założona, było założone wiertło do wywiercania otworów, a na drugiej bit do wkręcania wkrętów. Polecam.
Weź dwie.
Nie, no po co dwie? Jedna wystarczy.
Następnie szlifowanie. Mam tutaj ze sobą taką podstawową kosteczkę z papierem ściernym i szlifierkę oscylacyjną. Szlifierka oscylacyjna to jest naprawdę bardzo podstawowe narzędzie, które polecam mieć każdemu w swoim warsztacie. E, służy do wygładzania powierzchni.
Szlifierka ma dedykowany rzep sto dwadzieścia pięć milimetrów, do którego możemy przytwierdzić papiery ścierne o różnej gradacji. Niska gradacja ma bardzo duże ziarno, a wysoka drobne, co daje bardzo gładkie rezultaty. Zawsze szlifujemy od niskich do wysokich.
Bardzo ważne, zaciski. Dzięki temu mamy pewność, że nasz materiał w trakcie obróbki nie będzie się przesuwał. Bez tego praca z drewnem jest praktycznie niemożliwa.
Na początek przygody pracy z drewnem polecamy najprostsze ściski, na przykład taki automatyczny albo nieco mocniejszy, dokręcany. Ściski pełnią też bardzo ważną rolę przy robieniu klejonek.
To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Was pomocny. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie lajka, zasubskrybujcie nasz kanał po więcej takich treści, a jeżeli macie jakieś pytania, to napiszcie je w komentarzach. Żegnam się z Wami i do następnego. Cześć!